Zanim rozpocznę film, chcę Was z góry przeprosić. W tym filmie dźwięk będzie słaby. Może nie jakoś bardzo tragiczny, ale jednak słaby. Niestety dopiero podczas montażu tego filmu odkryłem, że miałem źle ustawiony mikrofon w kamerze i zbierał tak naprawdę mikrofon tylni zamiast przedni, dlatego słychać bardziej tło niż to, co mówię. Jednak da się mnie zrozumieć. Wybaczcie ten błąd. Obiecuję, że następnym razem postaram się baczniej zwracać uwagę na to, jakie mam ustawienia w kamerze. A teraz, nie przedłużając już dłużej, zapraszam Was na film. Witajcie. Niedziela, siedemnastego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, dziennik Motoniedźwiedzia numer siedem. Tak, siedem. W poprzednich dwóch filmach porypała mi się numeracja, ale teraz już jestem tego na pewno pewien. Siódmy wyjazd tego roku e, na troszkę dłuższą wycieczkę niż tylko jazda po mieście z kursantami e, i do pracy. Dzisiaj jedziemy z Justyną, tylko z Justyną jedziemy sobie we dwójeczkę, chcemy troszeczkę spędzić czasu ze sobą, e, bo zawsze nam brakuje tego czasu. Jedziemy na przełęcze. Mamy zamiar pokonać dzisiaj trzy przełęcze, z czego najważniejsza, którą chcemy dzisiaj zrobić, to jest przełęcz Krowiarki. To jest trasa, nie pamiętam numerku, wrzucę w opisie filmu. To jest trasa, którą zrobiliśmy kiedyś z Kamilem. Dzisiaj z drobnymi zmianami chcemy to zrobić jeszcze raz, ponieważ liczymy na zakręty. Znaczy wiemy, że są zakręty, chcemy je poćwiczyć, dlatego że co? Za tydzień, tydzień i jeden dzień rozpoczęło się wielkie odliczanie, za tydzień i jeden dzień ruszamy w końcu do Rumunii. Dlatego, dlatego dzisiaj nadszedł czas, żeby wreszcie troszkę potrenować jeszcze przed tym wyjazdem, poćwiczyć zakręty, a przy okazji przyzwyczaić się do motocykla po, po tym serwisie. Justyna się musi przyzwyczaić do motocykla po tym grubszym serwisie, który, który był ostatnio, czy tam było łożysko główki ramy, nowe opony i parę innych rzeczy. Także co, piękna pogoda, słoneczko lekko przyświeca, dwadzieścia parę stopni dzisiaj ma być, więc idealne warunki, po prostu idealne warunki do tego, żeby wreszcie gdzieś pojechać w troszkę dalszą trasę. Do zobaczenia na trasie.
Dobra kochani, czas na pierwszy postój, na popas. Jesteśmy w miejscowości Stryszów, w miejscowości, w której kompletnie nie planowaliśmy być. I już wam tłumaczę dlaczego. E, nasza trasa miała wyglądać zupełnie inaczej, ale w związku z tym, że Justyna musiała jeszcze podskoczyć przed naszą wyprawą, czy naszą wycieczką do pracy na chwilę, zająć się tam jednym czy dwoma kotami w gabinecie, <clears throat> więc postanowiłem, że jeszcze odrobinkę zmienię sobie, zmienię nam trasę i pojedziemy sobie do Tyńca, z Tyńca przez Skawinę, przez Wolę Radziszowską w stronę Suchej Beskidzkiej. I kochani, o, jakiś pociąg jeszcze jedzie. Kochani, odkąd pamiętam, byłem parę razy w Tyńcu i zawsze, ale to zawsze myli mi się droga do Tyńca. Za każdym razem. Ile razy jadę do Tyńca, muszę parę razy sprawdzić na mapie, <laughs> którędy się tam jedzie, bo zawsze mi się mylą te, te dwie drogi. W związku z czym e, wylądowaliśmy po złej stronie Wisły. <clears throat> Minęliśmy Tyniec, ale niestety po złej stronie Wisły. Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. E, słuchajcie, e, była fajna przeprawa promem. Parę razy już promem na motocyklu płynąłem i zawsze mnie to ekscytuje. Zawsze gdzieś tam jakieś takie ciarki i dreszczyk emocji. Zawsze mi się to bardzo podobało. Więc mieliśmy taką małą przygodę w postaci promu. E, przez Kalwarię Zebrydowską e, dojechaliśmy właśnie do Stryszowa i teraz kierujemy się dalej w stronę Suchej Beskidzkiej. Słuchajcie, bardzo fajna trasa. Dzięki temu, że mi się pochrzaniła e, początkowo trasa, to odkryliśmy bardzo fajną drogę, bardzo, bardzo przyjemną z zakrętami, górkami, góra-dół. Także e, na pewno wrzucę wam e, link do tej trasy. No co, skończymy jeść i lecimy sobie dalej w stronę Suchej Beskidzkiej. A co jemy?
Zapiekankę.
Zapiekankę z kurczankiem.
Kurczankiem. Kurczankiem.
Czy ty zjadłeś znowu większe pół?
Nie, mniejsze to jest. Znaczy to jest większe.
Na pewno?
Pewnie.
Wygląda mi jak mniejsze pół.
Nie, to jest większe.
Po raz drugi.
Ten.
Zapiekanka z kurczakiem.
Moi drodzy, drugi postój. Drugi? Dobrze liczę? Drugi. Eee, drugi postój. Taki na wpół wymuszony, bo z jednej strony tak mieliśmy tankować, ale przy okazji zauważyłem coś, co mocno mnie zmartwiło i troszkę mnie zmroziło. Mianowicie moja kamera, ta, którą właśnie nagrywam, troszkę za bardzo zaczęła się chwiać w czasie jazdy. E, troszkę za bardzo się zaczęła chwiać, nawet jak na standardy naszych polskich dróg. E, I e, po zatrzymaniu się, po zdjęciu kamery okazało się, co wam za chwileczkę pokażę, jeżeli tylko wezmę e, drugą kamerę do ręki, tam będzie dźwięk troszkę gorszy, ale okazało się, że zgubiłem parę śrubek trzymających kamerę i tak naprawdę, a zresztą zapis sami zaraz zobaczycie. E, kochani, przejechaliśmy przełęcz Przysłop, prze, Przysłop, Przesłop, Przysłop, Przysłop. E, droga ze Stryszawy do Zawoi, bardzo fajne zakręty, takie wymagające. E, ruch umiarkowany. Motocykliści wszyscy. Nie. Ruch, ruch umiarkowany, mogłoby być mniej pojazdów, ale też tragedii nie ma. Ale wcześniej z miejscowości Stryszów znowu, nie Stryszowa, tylko Stryszów, tam gdzie był pierwszy postój na, na stacji benzynowej, trafiliśmy na mega fajną drogę. Pierwszy raz tamtędy jechałem i tak mi się ta droga spodobała, że wiem, że nie lubicie długich kawałków filmu z samą jazdą, ale akurat tamta droga naprawdę zasługuje na to, żeby nie ciąć jej, żeby nie, nie, nie ciąć tego materiału z tego kawałka drogi, więc zamieszczę ją w całości. A naprawdę, jeżeli będziecie w tej okolicy, to koniecznie musicie ją przejechać, bo robi niesamowite, niesamowite wrażenie. Biorę drugą kamerę i zaraz wam pokażę, o co chodzi z tą. Kochani, dźwięk będzie teraz troszkę, dźwięk będzie teraz troszeczkę gorszy, bo nie mam już tutaj mikrofonu. Biorę, muszę się, muszę operować tym, co mi daje GoPro siedem. Do tej pory nagrywałem dziewiątką.
E, I kolejne wystąpienia też będą już będą na dziewiątce, bo mogę ją, ją wziąć do ręki, natomiast na pewno nie będzie filmów już z dziewiątki tego dnia. E, Jeżeli dobrze pamiętam, w ósemce zrezygnowano w GoPro z tych obudów kamery na rzecz tego unibody z mocowaniem na śrubkę zamocowanym już do samej kamery, czyli kamera stała się wodoszczelna, wodoodporna, nie wymagała dodatkowego opakowania. I tak to mniej więcej wyglądało, że tutaj z dołu kamery wyciąga się te dwa skrzydełka i to i na, do tego się przykręca całą, całą resztę. I teraz, moi drodzy, popatrzcie. Te dwa skrzydełka mocowane są na cztery śrubki. Mi została jedna. Zgubiłem trzy śrubki i troszkę mnie to zmroziło. Ja bym zgubił tą jeszcze jedną, to od kamera by mi gdzieś poleciała, byłoby dużo szukania. Natomiast problem polega na tym, że, że co, no za tydzień ruszamy do Rumunii i muszę w parę dni znaleźć takie śrubki. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie je mogę znaleźć. Pewnie się udam do jakiegoś zegarmistrza, może będzie miał coś, coś w tym rodzaju. Um, no trzeba by to naprawić, bo na Rumunię jechać bez kamery trochę słabo. Dobra, kochani, yy, tyle. Pakujemy się, ruszamy teraz na przełęcz. Yy, Jezus, znowu zapomniałem, jak ona się nazywa. Krowiarka. Przełęcz Krowiarki. Jedziemy na przełęcz Krowiarki.
Dark alone, make you feel I lose control. Walking in these streets alone, thinking if I lose it all, would you dive, would you dive in a deep sea with me? Oh no. Can you feel, can you feel what I feel for you in my soul? In my soul, in my soul. Would you dive, would you dive in a deep sea with me? Oh no. Can you feel, can you feel what I feel for you in my soul? When I thought I lose it all, And that you might have gone. I need more self-control and certain things I don't wanna know. Would you die
Przejechaliśmy na słowacką stronę. Za nami widzicie Babią Górę. Mały postój. E, I słuchajcie, ja już wiem, że popełniłem poważny błąd, bardzo poważny błąd. Teraz mi to sobie to uświadomiłem. Teraz się dowiemy, czy Justyna popełniła dokładnie ten sam błąd. Czy moja droga żono, czy masz ze sobą prawo jazdy?
Mam.
A dowód rejestracyjny?
Nie mam.
Mhm. Dokładnie tak. Moi drodzy, pamiętajcie, że na Słowacji musicie mieć dowód rejestracyjny i prawo jazdy. To, że w Polsce jeździmy bez nich, nie oznacza, że na Słowacji nie musicie mieć. W związku z czym teraz zostało nam przez Słowację jeszcze jakieś dziesięć czy piętnaście kilometrów, więc będziemy jechali ekstremalnie zgodnie z przepisami, żeby przypa- jak zawsze oczywiście, ale teraz jeszcze bardziej.
Jak zawsze.
To strajk włoski, ale <laughs> generalnie robimy wszystko, żeby nas przypadkiem policja nie zatrzymała. Będziemy mieli okropne kłopoty i podejrzewam, że pokuta będzie straszna. Więc powolutku turlamy się do polskiej granicy.
in a deep sea with me? Oh no. Can you feel, can you feel what I feel for you in my soul? Would you dive, would you dive in a deep sea with me? Oh no. Can you feel, can you feel what I feel for you in my soul? In my soul, in my soul. Would you dive, would you
Moi drodzy, na chwileczkę dosłownie mały postój, na szybko, bo już jesteśmy masakrycznie głodni. Jedziemy szukać w Rabce czegoś do jedzenia. A dlaczego się tu zatrzymaliśmy? Przed nami Chabówka, za mną, za moimi plecami widzicie znak. Bardzo ważny znak. Jesteśmy na drodze, która kiedyś była, w zasadzie jest starą Zakopianką. Ta droga, na której teraz stoimy i praktycznie nie dzieje się kompletnie nic, była jedną z najczęściej, najbardziej uczęszczanych dróg w Polsce, najbardziej zakorkowaną. Tutaj była cała masa biznesów, których praktycznie już nie ma, dlatego że cały ruch został skierowany na obwodnicę Rabki, na obwodnicę Chabówki nową drogą S siedem. A tutaj, tak jak widzicie za mną, jest dosłownie pusto. Jest kompletnie pusto, nic się nie dzieje. Proszę?
Ja jestem.
No tak, jest Justyna, to, to fakt. A tak to jest pusto, oprócz Justyny jest pusto. E, I tak jak widzicie, tak jak mówię, tędy jeździły tysiące samochodów. Jeździły tysiące samochodów. W tym momencie nie ma ani jednego. To jest pozostałość po, po tej drodze.
deep sea With me, oh no. Can you feel, can you feel what I feel for you in my soul? In my soul.
Moi drodzy, obżarliśmy się masakrycznie, po same uszy. Jest taka fajna knajpka w Rabce, jeżeli będziecie kiedyś tutaj w okolicy, to polecamy. Znaleźliśmy ją przez przypadek, jeszcze z Kamilem. Kamila pozdrawiamy.
Cześć Kamil.
Cześć Kamil. Eee, knajpa się nazywa Prosty Temat chyba, nie? Jakoś tak, Prosty Temat się nazywa.
Jest to tematu.
Eee, no nieważne, znajdziecie. Prosty Temat albo Proste Tematy. Eee, I słuchajcie, porcje są ogromne, jedzenie jest naprawdę dobre, a ceny przyzwoite, bo ty miałaś carbonarę, tak?
Przyzwoite.
Ja miałem jakiegoś burgera. Burger trzydzieści dwa złote, carbonara też coś koło tego, więc ceny mniej więcej takie jak w Krakowie, w burgerowniach. A pamiętacie, że Rabka, skoro już przy tym jesteśmy, jest uzdrowiskiem. W związku z czym ceny mogłyby się wydawać, że będą dużo, dużo większe niż faktycznie są. Dlatego polecamy to miejsce. Jeżeli będziecie w okolicy, w, w okolicy Parku Zdrojowego, to warto tutaj wpaść, żeby sobie coś dobrego zjeść. E, kochani, jeszcze dlaczego, dlaczego Rabka, czemu się w ogóle tutaj zatrzymaliśmy? E, to jest takie miasteczko, które jest bliskie naszym sercom, mm, jak się okazało po jakimś czasie, kiedy się już poznaliśmy, dlatego że tutaj spędzałem ja bardzo dużo ferii, dlatego że zakład pracy mojego, mojego ojca miał tutaj dom wypoczynkowy, w związku z czym przyjeżdżaliśmy często na ferie. I okazało się, że razem z Justyną byliśmy tutaj, jak byliśmy dziećmi, w tym samym czasie, w tym samym kinie, Kino Śnieżka, oglądaliśmy wspólnie, co?
Przyzwoite.
Króla Lwa, oglądaliśmy razem Króla Lwa. Słuchajcie, to nam wyszło mniej więcej po jakimś czasie, znaczy wyszło nam po, po tym, jak się poznaliśmy, rozmawialiśmy ze sobą o naszym dzieciństwie i takich punktów stycznych, gdzie się mijaliśmy gdzieś, e, było bardzo, bardzo dużo. E, co ciekawe, dlatego, a, a natomiast, tak jak mówię, no, Kino Śnieżka zapadło nam w pamięci, że akurat tutaj oglądaliśmy po raz pierwszy Króla Lwa. E, <clears throat> przepraszam. Więc Rabkę, Rabkę bardzo lubimy.
No. I co jeszcze mogę powiedzieć o Rabce? Słuchajcie, Rabka jest takim ciekawym, ciekawym miejscem, bo ja pamiętam Rabkę właśnie z lat dziewięćdziesiątych, pamiętam Rabkę z lat dwutysięcznych, początku lat dwutysięcznych i widzę Rabkę teraz. I to miasto przeszło w mojej ocenie niesamowitą metamorfozę. Lata dziewięćdziesiąte to były tłumy ludzi. Tutaj naprawdę były tłumy ludzi mniej więcej jak w Zakopanem. E, białe misie, robienie sobie fotek z białymi misiami, e, plus e, park zdrojowy, ścieżki zdrowia, e, zabawy wszędzie i generalnie naprawdę się tutaj dużo działo, gofry, pamiątki, naprawdę no takie, takie miejsce, gdzie przyjeżdżały tłumy. Natomiast początek lat dwutysięcznych pamiętam, to był taki czas, kiedy miasto było wyludnione. Tu praktycznie nikogo nie było. I to w szczycie sezonu potrafiło być zupełnie pusto na ulicach, knajpy pozamykane, budki z pamiątkami pozamykane. I na szczęście od paru ostatnich lat już widzę, że tutaj się dużo zmieniło. Coraz więcej ludzi tutaj przyjeżdża, coraz więcej ludzi tutaj wypoczywa i bardzo mnie to cieszy, bo to miejsce ma naprawdę, to miasto ma naprawdę niesamowity urok. Jak będziecie kiedyś w okolicy, to serdecznie zapraszamy. Odwiedźcie Rabkę, pospacerujcie tutaj po alejkach tego parku zdrojowego, e, odwiedźcie kilka fajnych rzeczy, bo naprawdę jest tutaj co robić. Oprócz tego parku zdrojowego niesamowitego e, jest tężnia solankowa, jest Luna Park bardzo fajny. Swoją drogą parę lat temu jeszcze można było się tutaj wybrać na wyścigi sedesów. Z tego co wiem już, no, z tego co wiem to już, już tej atrakcji nie ma, ale to było takie dosyć słynne, słynne w całej Europie miejsce, gdzie można było właśnie się sedesami pościgać, sedesami z silnikami elektrycznymi. Jest Teatr Lalek, jest w ogóle Rabka jako miasto dzieci świata dostało takie, taką nazwę, taki, taki przydomek. Jest, zostało uhonorowane przez kapitułę Orderu Uśmiechu. Dzieci też tu mają dużo do roboty. Jest to uzdrowisko. Co prawda z tego co wiem, ostatnio, ostatnimi czasy powietrze tutaj raczej na uzdrowiskowe nie e, za bardzo się nadaje. Natomiast od wielu, wielu lat dzieciaki przyjeżdżają tutaj do sanatoriów, żeby leczyć sobie problemy z płucami przede wszystkim. Więc w związku z tym, że tych dzieci tu zawsze było dużo, to dla dzieci też jest cała masa atrakcji. Zapraszamy Was bardzo serdecznie, jeżeli będziecie kiedyś przyjeżdżali w tej okolicy.
Na dzisiaj to już wszystko. Na koniec zamieszczam jeszcze tylko nagranie z obiecanego urokliwego odcinka specjalnego, a już za tydzień widzimy się w Rumunii. Do zobaczenia, cześć!